Cześć, witam wszystkich ponownie. Dzisiaj chciałem pokazać, uzupełnić mój poprzedni film. Kiedyś zrobiłem taki film, on się nazywał Zestaw Bushcraft. Bushcraft zestaw podstawowy. I chciałem się dzisiaj zająć trochę tym, jak to wszystko po prostu ogarnąć i jak ja to wszystko noszę na sobie. Bo tego jest, no, jest sporo i wygodne rozmieszczenie tego przy sobie czy na sobie czasami nastręcza trochę problemów. Jeżeli ktoś z Was był w wojsku, no to pamięta, że kiedyś, jeszcze do lat 90. w zasadzie, w obronie terytorialnym, to nawet dzisiaj podstawowym sposobem umieszczania ekwipunku na sobie to jest pas główny, czy albo pas nośny i te pasoszelki, które tam pokutują jeszcze w tym wojsku polskim. Natomiast w dzisiejszych czasach coraz więcej jednostek po prostu używa kamizelek taktycznych, bo one są po prostu wygodniejsze i rozładowanie i rozmieszczenie tego całego ładunku na sobie jest o wiele wygodniejsze. Natomiast ja nie sądzę, żeby, jeżeli jak się idzie w las, żeby miało się na sobie kamizelkę taktyczną, czy jakiekolwiek tam inne oporządzenie i myślę, że większość ludzi będzie miała to po prostu przypięte do pasa. I chciałem wam pokazać dzisiaj, jak ja to noszę, jak idę na jakiś tam wypad do lasu. Mniej więcej to wygląda tak, że od prawej strony dookoła pleców na lewą stronę noszę co następuje. Zrobiłem sobie dwie takie skórzane sakwy. Sam je uszyłem, bo miałem trochę akurat zbędnej skóry i uszyłem sobie takie dwie skórzane sakwy. Tutaj z tyłu są takie parcione paski, żeby właśnie umocować do głównego. W tej po prawej stronie noszę przeważnie telefon, czyli jakiś środek komunikacji. No dokumenty, jeżeli na przykład jadę samochodem, muszę mieć jakieś tam dokumenty przy sobie, na przykład tabaczkę czy coś takiego, ale mam taką sakwę z przodu, gdzie trzymam te takie najcenniejsze w zasadzie, najbardziej potrzebne rzeczy, które nie chciałbym zgubić. Właśnie telefon, dokumenty, na przykład kluczyki do samochodu, bo to trudno by było później się poruszać, jeżeli to się zgubi. Kolejna rzecz to będzie pokrowiec z nożem wielofunkcyjnym. Ja wybieram Leathermana, Leatherman Wave. To by była kolejna rzecz, którą mam przy pasie. Nóż główny, także nóż ten bushcraftowy, czy to będzie jakiś tam nóż full tang, czy to będzie na przykład, nie wiem, jakaś maczeta, czy coś w tym stylu. To będzie kolejna rzecz, którą mam przy sobie po tej stronie. Tam gdzieś z tyłu będzie się jak zwykle majtać, manierka, czy jakaś butelka z wodą.
To jest taka akurat taka butelka, którą się przeważnie przyczepia do plecaka, jak się idzie w góry. To jest taka typowo górska manierka. Ona mi się tam trochę majta z tyłu, jak chodzę po lesie, no ale mi to nie przeszkadza. Nie mam z tym większych problemów. Wszędzie w tej chwili można kupić na internecie jakieś tam zestawy hydracyjne, camelbacki, camelpacki, jakieś tam, no oczywiście manierki w pokrowcach. Te amerykańskie są szczególnie popularne i one są całkiem dobre. No i niezbyt drogie, bo nawet za 20-30 zł już można kupić taką manierkę. No ale ja lubię te butelki, bo przede wszystkim to są butelki, one są zrobione z aluminium. Także jeżeli coś mi się stało, to ja w tym mogę gotować wodę i nie będę się bał, że ta butelka mi się stopi po prostu. Dlatego wybieram butelki aluminiowe do noszenia. Nie są ciężkie, one ważą niewiele, ale zawsze chcę mieć po prostu jakiś sposób na gotowanie wody. Na przykład, gdyby zaszła taka sytuacja, mam w czym nosić i gotować wodę. To jest dla mnie bardzo ważne. Kolejna rzecz to jest apteczka. Apteczkę mam zawsze przy sobie, zawsze na pasie. Dlaczego? Nawet jeżeli na przykład jesteśmy w zorganizowanym obozowisku, to no i mamy tam plecak, czy torby i tak dalej, i tak dalej. Rozbijamy obóz, rozbijamy namioty, budujemy szałas, czy coś w tym stylu i no i zostawiamy ten swój cały główny, ciężki sprzęt, zostawiamy w obozowisku, idziemy do lasu coś robić. I wtedy przeważnie, kiedy idziemy coś robić, coś się dzieje, coś się stanie, czy się potkniemy i się skaleczymy, czy się zatniemy, bo coś takiego się stało na przykład, że strugaliśmy kije, coś rąbaliśmy, no i się przypadkowo zacięliśmy. Ojej, ojej, coś się teraz dzieje, nie ma apteczki. A gdzie apteczka? Apteczka została w plecaku. A plecak gdzie? Plecak został w obozowisku. Także ja tego unikam, zawsze mam apteczkę przy sobie. Do apteczki dojdziemy później, ja zrobię osobny film na temat tego, co ja mam w apteczce, bo to jest dosyć ciekawy temat. Natomiast apteczkę zawsze bezwzględnie mam na pasie i nie ruszam się bez niej nigdzie. To jest taki środek zapobiegawczy również dla zapominalskich. Myślę, że jak się na przykład podróżuje w grupie albo się wychodzi do lasu, czy tam robi coś ciekawego właśnie grupą, to zawsze jest ktoś, kto tej apteczki nie ma. Pomimo tego, że powinna być, myślę, że w osobistym wyposażeniu na każdego, czy członka wyprawy, czy każdego skauta, harcerza, czy żołnierza, jakkolwiek byśmy to nie nazywali, zawsze powinna być apteczka przy sobie. No niestety większość ludzi z mojego doświadczenia o tej apteczce zapomina, a powinni ją mieć przy sobie. Dalej na pasie będzie taka mała torba.
Bo jak się zbiera ten sprzęt do kupy, to jego jest dość sporo. Ja mam taką małą torbę, którą akurat trzymam przy pasie. Ją można sobie przyczepić do pasa, mam takie tutaj mocowanie na rzep. Niewielka, ona pojemności ma może z 1,5 litra, no ale tam najważniejsze rzeczy tam można schować, typu jakiś kompas i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowe źródło ognia, no cokolwiek byście tam nie chcieli, to zawsze można schować. No i taką małą torbę noszę przy sobie. Szczególnie kiedy na przykład wiem, że wychodzę tylko na jeden dzień, nie mam ze sobą plecaka, bo mi się nie chce go targać. Wychodzę tylko na jeden dzień, no ale potrzebuję tam coś mieć przy sobie. Także taka torba jest jak najbardziej przydatna. No i druga sakwa, którą mam przy pasie. Ja w niej noszę kompas, dratwę i drut miedziany. To tak zupełnie trochę z innej beczki, ale właśnie jak łaziłem trochę po tym lesie angielskim niedawno i zbierałem grzyby, to cały czas ten las był mokry. Także tak sobie pomyślałem, że gdyby coś się w tej chwili stało i musiałbym zostać w tym lesie na noc, to na pewno przede wszystkim ogień, ognisko i schronienie przed deszczem byłoby chyba na najwyższym miejscu na mojej liście, które musiałbym zrobić, żeby tam się jakoś zorganizować. Także dodatkowe źródło ognia. Oprócz tego, że noszę zawsze przy sobie krzesiwo magnezowe w parze z gwizdkiem. Jakbym się zgubił gdzieś, to zawsze można zagwizdać, wezwać pomoc czy coś takiego. Pomimo tego, że zawsze noszę krzesiwo przy sobie, nie może się tak zdarzyć na przykład, że drewno będzie tak mokre, że od iskierki się nie zapali. Także zawsze mam przy sobie jakieś zapasowe źródło ognia. W tym wypadku mam ten mój nabój kaliber 12, który przerobiłem na przechowanie zapałek. Zwykłą gazową zapalniczkę, małe takie podręczne pudełko zapałeczek. Także żeby pomóc sobie rozpalić ogień, no i schronienie przede wszystkim. Z tego, co zauważyłem, że te szałasy, typu na przykład szałas typu A, jak się buduje w terenie, no one się tak średnio kupy trzymają, bo przeważnie nie ma się przy sobie żadnego sznurka, żeby to wszystko powiązać ze sobą, żeby tą konstrukcję jakoś wzmocnić. Dlatego ja noszę ze sobą na przykład dratwę albo jakiś nylonowy sznurek i miedziany drut. To jest taki drut, który kiedyś, pamiętam, z jakiegoś starego telewizora czy z jakiegoś starego radia po prostu wyciągnąłem. Nie mam pojęcia, z czego to było. W każdym razie no, dużo, dużo ludzi, którzy zajmują się profesjonalnie jakąś sztuką przetrwania czy jakimś survivalem, Polecam, żeby mieć drut miedziany przy sobie, bo żeby coś powiesić, żeby coś na przykład związać i tak dalej, i tak dalej. Także tak by wyglądało moje wyposażenie na mnie, na pasie. No oczywiście, jeżeli się wybieramy w teren na dłuższy okres, to oczywiście plecak ze sobą byśmy mieli, jakiś namiot w tym plecaku, oczywiście ciuchy na zmianę, żywność i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co potrzebne jest do bytowania w terenie. Natomiast ja zdecydowałem, że tak właśnie noszę swoje wyposażenie. Jak idę do lasu czy w teren na jeden dzień. To jest takie niezbędne minimum, mi się wydaje. Oczywiście można polemizować i oczywiście można modyfikować. Natomiast ja te rzeczy po prostu zawsze noszę przy sobie w ten sposób. Przede wszystkim dlatego, że jestem praworęczny i lubię mieć swój nóż z prawej strony. I te rzeczy, na które zwracam największą uwagę, czy właśnie telefon, kluczyki do samochodu i dokumenty, zawsze chcę mieć pod ręką, żeby czuć, że mam je przy sobie po prostu, że ich nie zgubiłem. To na razie tyle. Dzięki za komentarze w poprzednich filmikach. Oczekuję następnych. Proszę, proszę zostawiajcie komentarze. Jestem jak najbardziej otwarty na dyskusję i z przyjemnością podzielę się myślami. Mam na myśli jeszcze kilka innych filmików, ale jeżeli macie jakieś pomysły, jak najbardziej podrzucajcie. Jeżeli chcecie, żebym zrobił filmik na jakiś konkretny temat, to proszę zostawcie komentarz, czy zostawcie wiadomość na moim kanale, a ja jak najbardziej się dostosuję. Dzięki i do zobaczenia wkrótce.